Dzień dobry, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj do Was z takim szybkim mini quizem. A właśnie siedzę z kartką papieru i z długopisem, jak to ja, i rozrysowuję kolejny mój pomysł na kolejny mini box. Czy są tu chętni, aby otrzymać ode mnie taki box? Wystarczy tylko napisać w komentarzu tematykę mojego nowego boksu. Myślcie, piszcie, zostawiajcie komentarze, co to może być. Jeżeli ktoś trafi w punkt, trafi w temat lub będzie blisko tego, to otrzyma ode mnie ten box w prezencie na majówkę. A jeżeli tych osób będzie więcej niż jedna, to zrobimy losowanie i wybierzemy jedną, jednego zwycięzcę. Daję Wam czas do końca dnia, bo zazwyczaj jeden dzień a, potrzebuję na stworzenie takiego a, boksu, więc to taki szybki a, quiz, <laughs> taka szybka zabawa. Piszcie, co ja mogłam znowu wymyśleć. Czekam na Wasze propozycje do wieczora, a wieczorem nagram filmik, no powiedzmy do osiemnastej. Do osiemnastej będę czekać na Wasze propozycje i wtedy sobie zobaczę, czy ktoś coś trafił. Jeżeli tak, to ta osoba otrzyma ode mnie mój nowy boks w prezencie. Czekam na Was. Buziaki, pa pa!